Dziękuję serdecznie panu. W imieniu wszystkich mieszkańców zapraszam Państwa na lampkę szampana. To nie z podatku, proszę Państwa, żeby była pełna jasność, ale to jest dar wdzięczności od mieszkańców. Pięć minut i przejeżdżamy drogą dookoła, wylatujemy i jedziemy do liceum w Łochowie. Policja zrobił to w części ksiądz proboszcz w kościele, ja resztę dokończę przy sesji uroczystej, ale witam wszystkich gości, którzy z kościoła przyszli tutaj razem z nami, czy dojechali.
Kamera place.
Witam mieszkańców ulicy Świerkowej i Targowej, których też tutaj zauważyłem, to znaczy, że droga była potrzebna.
Super.
Nie zawsze takie wrażenie odnosimy. Witam prasę lokalną i witam wszystkich Państwa. Proszę Państwa, znajdujemy się na ulicy Świerkowej. Tam dalej będzie ulica Targowa. To jest półtora kilometra jezdni i chodników. Pod tymi jezdniami kryje się kilometr osiemset kanalizacji sanitarnej wraz z pięćdziesięcioma jednyma przyłączami. Droga, której teoretycznie nie powinno być, a jest. To się takie cuda zdarzają i to bardzo dobrze, że ksiądz proboszcz pomodlił się za naszych przyjaciół gminy Łochów, bo to przyjaciele kiedyś mi podpowiedzieli, gdzie trzeba szukać pieniędzy na te obiekty. To są pieniądze unijne w osiemdziesięciu pięciu procentach. Kompleksowe uzbrajanie terenów pod działalność gospodarczą, taki to jest program, więc to nie jest program transportowy. To nie było pieniędzy na transport. Natomiast były pieniądze na działalność gospodarczą dzięki tym kilku firmom, które są tutaj zlokalizowane. To dzięki tylko tym firmom ta droga mogła powstać, inaczej by nie powstała. Przy okazji stała się rzecz, którą byśmy chcieli, żeby była codzienną praktyką. Niestety nie jest, bo jesteśmy za biedni, że zrobiono kanalizację i zrobiono zaraz jezdnię, co oszczędzono doświadczeń mieszkańców na przykład dzisiejszych Zatorza, bo zrobiono tylko kanalizację i jest dramatyczna sytuacja drogowa. Ale tak to bywa. Wszystko razem, proszę Państwa, które zostało tu zrobione, kosztowało dwa miliony siedemset tysięcy i poszło to tylko za pięćdziesiąt cztery procent ceny kosztorysowej, co budziło nasze straszne obawy, czy zostanie wykonane, bo mieliśmy no, do czynienia na autostradach z Chińczykami za pół ceny i tak dalej. Ku naszemu zaskoczeniu pierwszy raz działająca, czy wygrywająca przetarg na terenie naszej gminy firma Kroll z Wołomina, której pan prezes i właściciel Włodzimierz Królik, którego serdecznie witam. Mamy dzisiaj dwóch królików na uroczystości, proszę Państwa.
Nie wyciągniętej z kapelusza.
Muszę powiedzieć, że błysnęła na tym zadaniu inwestycyjnym, wykonała zadanie w terminie, myślę, że z jakością również bardzo dobrą, zrobiła kanalizację i zrobiła jezdnię. Serdecznie, panie prezesie, na ręce pana, dla pańskich pracowników również serdeczne podziękowania. Również chciałbym tutaj podziękować panu projektantowi, inżynierowi Makowskiemu, który to wszystko zaprojektował, i inspektorom nadzoru, których nie widzę, ale którzy tutaj nadzorowali i kanalizację, i roboty drogowe. Pana Żebrowskiego to gdzieś widziałem, nie widzę pana Stefana Stronka. Są, są. Pozdrawiam serdecznie, po imieniu wymieniłem tych kilka osób, które tutaj pracowały po to, żeby ta droga mogła być w takim stanie, jakim dzisiaj jest. Wszystkim mieszkańcom również, i to są słowa, które słyszałem wczoraj na odbiorze drogi od kierowników, którzy tu pracowali, za przyjazną atmosferę w czasie realizacji inwestycji. Wiadomo, że jak są roboty tego typu, jest trudno. Aczkolwiek firma bardzo się starała, żeby rzeczywiście to przejezdność zachować, ale Państwo ponoć tutaj wykazali naprawdę bardzo dobre serce do wykonawców. Tym bardziej jest nam miło i myślę, że Państwu za to się należą serdeczne podziękowania. Proszę Państwa, przystępujemy do przecięcia wstęgi, bo czas leci. Poproszę pana posła Borkowskiego, który w międzyczasie do nas przybył. Poproszę członków zarządu województwa mazowieckiego, panią radną Elżbietę Lanc. No, bez królika nic nie będzie, panie. Tak, tak, więc mówię na razie o doradcy, proszę również wykonawcę, proszę pana starostę węgrowskiego. Jest obecny? Jest, tak? No i poproszę z jednego z mieszkańców tejże ulicy, bo ta ulica będzie służyła wam. Pani Beata? No proszę bardzo. Specjalistka od śmieci, ale mieszkająca przy tej ulicy. Proszę bardzo o przecięcie wstęgi. Zapraszamy również pana leśniczego. Proszę, przepraszam.
Dwa milimetry.
Zapraszam. Pani Mariola, która obrabiała papiery również do tej drogi, a to jest bardzo większa rzecz niż sama budowa. Zapraszam serdecznie naszych szacownych gości. Panie pośle, Pani Marszałek, Panie Marszałku, Pani Radna. Zapraszam serdecznie, Pani Beato. Młoda kobieta to znaczy, że będą jeszcze dzieci chodziły po tej drodze, proszę Państwa.
Chodź nadleśniczy, nie wstydź się, no. Może dosadzisz trochę świerków, bo tu dziury powstały. Spokojnie, nie poczekaj. Poza tym nie przyjmowałem cię na etat doradcy burmistrza, bo nie ma u nas takiego etatu. Widzisz, że robi zdjęcia, my pracujemy cały czas. Reszta odpoczywa, no trudno, no, no już tak Pan Bóg urządził życie.
Tutaj targowy.
Tak widzę, że kradniesz się do mamy. O, jeszcze tu widzę pana Stanisława Sobotkę, jeden tutaj z najbardziej zacnych mieszkańców, który działalność gospodarczą prowadzi hu, hu, chyba od młodego gumówki, jeżeli taki był w ogóle. Zapraszam, panie Stanisławie. Zostaw jeszcze trochę. Zostaw jeszcze trochę. Pani burmistrz Stańska jest? Nie ma, Ulka, dobra, zostaw ten aparat i chodź teraz.
Nie widać samego przecinania.
O co ci chodzi?
Nie wiem. Nagrywasz.
No,
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bóg, który jest naszym zbawieniem i naszą pociechą, niech będzie z wami wszystkimi. Po otwarciu tej drogi pomódlmy się o jej właściwe używanie. Będziemy się modlić słowami: bądź z nami, Panie, na naszych drogach. Z ufnością wzywamy Boga, który jest początkiem i kresem naszego ludzkiego pielgrzymowania. Będziemy wołać: bądź z nami, Panie, na naszych drogach. Ojcze Święty, Ty niegdyś byłeś wodzem i drogą swojego ludu pielgrzymującego przez pustynię. Otaczaj nas opieką w czasie Chodzenia po tych drogach, abyśmy pokonywali wszelkie niebezpieczeństwa. Bądź, Panie, z nami na naszych drogach. Panie, Ty nam dałeś swego jednorodzonego Syna jako drogę, którą możemy dojść do Ciebie. Spraw, abyśmy wiernie szli za Tobą i wytrwali do końca.
Bądź z nami, Panie.
Ty nam dałeś Najświętszą Maryję, Pannę, jako wzór do naśladowania Chrystusa. Spraw, abyśmy w nią wpatrzeni postępowali drogą nowego życia.
Bądź z nami, Panie, na
Ty nas wzywasz do siebie ścieżkami sprawiedliwości i pokoju. Spraw, abyśmy mogli Cię kiedyś oglądać w wiekuistej Ojczyźnie.
Bądź z nami, Panie, na naszych drogach.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Boże Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ty spośród wszystkich narodów wybrałeś do siebie lud Tobie oddany i pełniący dobre uczynki. Ty swoim boskim tchnieniem poruszałeś serca i braci tych, wytrwali przy Tobie i wiernie Ci służyli. Prosimy Cię, obdarz ich hojnością i wiernie byście mogli służyć. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dziękuję serdecznie. Mieszkańcy, zapraszam Państwa na lampkę szampana. To nie spoza oczywiście, to była dolna jasność, ale dar wdzięczności od mieszkańców. Pięć minut i przejeżdżamy drogą dookoła, wylatujemy i jedziemy do liceum w Łochowie.